Witam ponownie w codziennych zdrapkach. Dziś mamy 144 dzień naszej zabawy. Były dwie po kolei przegrane, zatem wylosujmy coś szczęśliwego. Odkładam 3 dyszki. Słoik odsuwam i raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7 zostało nam. Pomieszam, pomieszam i lecimy z tą. Numer 20 dzisiaj. Ok, zobaczmy, czy przyniesie nam dwa napisy Gigapensja. Już mówiłem chyba o tym, że... <laughs> Okej, rzuciłbym pracę. Czyli to są te liczby. 2, 4, 5, 7, 0, 4, dycha, 0, 7 i 55. 4, 8, nic. 4, 9, nic. 3, 3, nic. 4, 2. Odwrotnie mamy. Szósteczka obok. 59 nie ma. 44 nie ma. Napis. Jedynka. Odwrotnie. Piętnastki nie mamy. 35 nie mamy. 25 obok. 56 obok. Trzynastki nie ma. Siedemnastki nie ma. 23 obok. Czternastki nie ma. 29 nie ma. 52 nie ma. 4 dyszki. Czwórka. Odwrotnie. 3, 7. Dwójka. 5, 4 obok. 4, 7 nie ma. 6 dyszek. I ostatni rząd to trójka. 3, 8, 20, 34. Ja przechodzę do odsłonięcia ostatniej cyfry, a ty nie zapomnij zostawić suba i lajka, żeby nie przegapić jutrzejszych zdrapek. Ostatni to jedenastka, której nie ma. Trzeci dzień po kolei mamy Pustą zdrapkę, co potwierdzają kontrolne. Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejsze rozdanie mojej gigapensji.